I nagrywamy. No i słuchajcie, witam Was znowu liteon44. Tutaj jesteśmy teraz w innym laboratorium i zobaczcie, jaka jest różnica między laboratorium takim roboczym, gdzie po prostu człowiek pracuje na co dzień, a laboratorium, które się pokazuje innym, na przykład.
I posiada też wyższej klasy technologii tak naprawdę.
Tak, tam były drukarki takie łatwiejsze, że tak powiem, w użytkowaniu, prostsze w budowie, może w ten sposób.
Woły robocze, tak jest.
A tutaj, słuchajcie, to mamy, no właśnie, już Zbyszek Wam opowie dokładnie, ale tutaj mamy taki naprawdę porządny sprzęt. I uwaga, patrzymy w takim razie, co to jest.
Okej, słuchajcie, generalnie tutaj są maszyny, które służą nam do druku w metalach. Zaraz pokażę, jak to wygląda. I do druku kolorem. W tym momencie tak, to są dwie różne instalacje działające na zupełnie innych zasadach. Generalnie chodzi o to, w druku kolorowym mamy w tym momencie pole robocze, na którym tworzony jest obiekt. Te obiekty potem czyścimy w specjalnej takiej komorze do czyszczenia za pomocą takich pistoletów ciśnieniowych. I generalnie to wygląda tak, że obiekt po wydruku jest cały zanurzony w polu roboczym. To pole robocze w tym momencie jest obniżone. Trzeba włączyć system autooczyszczania. To zostaje zassane znowu do maszyny, ten proszek, bo tak naprawdę tutaj bazujemy na proszku. I teraz zasada działania tej instalacji. Cienką warstwę drukujemy lepiszcza razem z kolorem. Kolory są normalnie z takich... O, tutaj. Poproszę cię i to nie. Kolory są po prostu realizowane i system utrwalania z dysz takich dodrukarek dużogabarytowych. Zasobniki na farby też są takie duże. No tutaj jest czarny, to jest lepiszcze, tutaj są poszczególne kolory, jest jeszcze system do oczyszczania. Ale chodzi o to, że po prostu to jest prawdziwa drukarka.
Czy to jest tak jak drukarka w sumie do papieru, jak drukujemy napisy, obrazki, tylko tutaj mamy po prostu proszki różne.
Tak. Dokładnie. I ona, zobaczcie, pracuje jak klasyczna, zwykła drukarka. Tylko że drukuje obiekty przestrzenne, bo po nałożeniu tej jednej warstwy po prostu jest zasypana cienka warstwa tego proszku, no i po prostu znowu lepiszcze, kolory i tak następna warstwa, następna warstwa, aż powstaną nam tego typu obiekty. I teraz
To czekaj, to inaczej, to lepiszcze, czyli to nie jest, proszek jest tutaj, a tutaj są to lepiszcze. Czy to jest jakiś płyn?
lepiszcze i kolory. Tak, to jest płyn, który pomaga, że tak powiem, temu proszkowi łączyć się ze sobą.
To jest płyn jakiś, okej, dobrze. Łączy ten proszek.
Tak jest.
Okej, dobrze.
I wtedy powstają nam obiekty, które na początku są bardzo delikatne.
O właśnie.
Te obiekty bardzo łatwo można w tym momencie uszkodzić. Te płytki akurat techniczne są do kalibracji troszeczkę mocniejsze, ale to nie jest pełna wytrzymałość tego materiału. Niestety, trzeba ten materiał oczyścić i potem oblać w kąpieli akrylowej.
Mhm. Tutaj.
Taką jakby kropelką w tym momencie nasączony. I tutaj widać, tutaj są miejsca niedosączone. Tutaj już są bardziej nasączone. Tutaj akurat coś nie tak z kolorem było, tak więc nie wydawaliśmy tego elementu, bo realizujemy tam drobne prace. I przeróżne obiekty kolorowe możemy sobie wydrukować.
Ale tak, ale ogólnie mówiąc, to już jest taki gotowy wydruk.
Tak, fragment makiety.
I on tak właśnie wychodzi, już w takim kolorze i to już jest twarde, można popukać.
Oczywiście.
Nic się z tym nie stanie.
Muzeum Wodociągów Bydgoszcz posiada dużo więcej takich naszych wydruków, bo właśnie też do różnych instytucji realizujemy różne właśnie wydruki.
Mhm.
I teraz tak, wiadomo, mamy na przykład takie wydruki dużo gabarytowe, nawet no, można zrobić prezentację funkcjonalne, w pełni funkcjonalne, bo
Proszę bardzo. A Zbyszek, słuchajcie, to jest kawał dziada.
105 kg.
105 kilo i zobaczcie, wydruk taki i normalnie, bez problemu.
I teraz tak, zestawienie właśnie rzeczy użytkowych, prostych, szybkich do wykonania z rzeczami, które są no, w tym momencie już bardziej do pokazania.
To ja może pokażę tutaj właśnie, bo tu już jest...
A, właśnie.
O!
O, tutaj bardzo fajnie, że nawet ten
Troll.
Warcraftowy troll chyba tak, jest uszkodzony, bo widać, że on był pusty w środku, tak jest.
W środku jest pusty. Tak.
Wysypany proszek ma nogami, <laughs> bo to można właśnie wysypywać ten proszek. No a w tym momencie on już wygląda po utrwaleniu w ten sposób.
Baby Yoda, o.
To jest Yoda, tak, tutaj jest mały Iron Man Lego jakby.
Tutaj mamy małego Ironmana. Tutaj mamy jakieś, zobaczcie, takie fajne rzeczy.
O, a ten jest lity, to czuć, że jest ciężki, bo był w tym momencie robiony lity.
Dużo cięższe, nie?
No i oczywiście takie pokazowe, proste rzeczy. To nie jest do końca utrwalone, ale można też proste, małe, funkcjonalne. Tylko że wytrzymałość tego kolorowego druku no nie jest taka, jakbyśmy w tym momencie chcieli. To jest bardziej po prostu element pokazowy.
To pokazowe, tak.
Tak jest. Dobrze, może troszeczkę o drukach metalowych.
No i właśnie ta technologia, bo to jest super.
To jest dopiero...
I tu mamy tego dziada wielkiego. I to jest, słuchajcie, drukareczka, która drukuje w czym?
Tutaj drukujemy akurat w stali, ale możemy w tym momencie też drukować w tytanach, ale to nie w tym urządzeniu, a w urządzeniu obok. I teraz tak.
Czyli ogólnie mówiąc, jest to drukarka, którą drukujemy metalami.
Tak jest. A odbywa się to w taki sposób. Nie będę już włączał tego urządzenia, bo przygotowanie komory, komora jest oczywiście, możemy argonem, azotem, jakimś gazem, który wypycha nam tlen, bo nie może być w środowisku tlenu taki druk realizowany.
To tak samo jak się spawa, to też nie może być tlenu.
To jest spawanie laserowe, dokładnie.
No właśnie. Tutaj mamy właśnie wytwornicę, mówiłeś czego?
Azotu.
Azotu właśnie, do tego, tak?
Na razie po prostu cały czas w tym momencie na butlach pracujemy, ale jak odbywa się tutaj druk?
Na butli, tak, o.
Mamy stoliczki. Stoliczki i właśnie to wyznacza nam nasze pole robocze.
I na stoliczkach tak naprawdę stoliczki umieszczamy sobie w polu drukarki. I teraz tak, tutaj mamy zasobnik z materiałem.
Ja może zrobię zbliżonko.
To jest proszek metali, który poprzez tą rachlę, to jest taki rodzaj wycieraczki. Nakładamy w tym momencie cienką warstwę materiału, bardzo, to tam jest 20-25 mikronów.
Ale taka bardzo cienka chyba ona jest, no nie?
I o właśnie, może tutaj zobaczmy to oczko. To oczko jest razem z układem odpowiednich tam luster wyposażone w laser. Laser półprzewodnikowy, bardzo mocny, który spawa tą warstwę poprzednią do następnej, czyli stolik jest opuszczany i w tym momencie zasypywana jest następna warstewka, która jest spawana do warstewki poprzedniej. No i tak powstają przeróżne elementy. No tutaj jest taki przykładowy, pokazowy, prosty element, ładnie oczyszczony już, ale na przykład testowe, o, to jest ciekawostka, narysowane w blenderze. Chciałem zobaczyć po prostu ażurowość konstrukcji i jak mocno jest to wytrzymałe, a jest, można się pokłuć. No to w tym momencie tak to wygląda, już trochę poniszczone, no bo wiadomo, tam testy trzeba było na tym przeprowadzać. Ale właśnie, minus tej technologii jest taki, że zawsze musi być taka delikatna podpora. Nie wiem, czy tutaj widać, ale jest to, podpora jest konieczna, bo jest obkurcz metali podczas spawania. No i niestety to musi być zamocowane na trwałe do stolika. Trzeba to potem obciąć, no i po prostu potem oczyścić taki element. W druku kolorowym, no wszystko wisi nam jakby w powietrzu, w tym proszku. Tak więc na tyle jest to wygodniejsze.
No tak.
Słuchajcie, a tak naprawdę technologię druku możemy dobierać do tego, do czego chcemy. A jak sami chcecie się pobawić, no to chyba co, Liteon? Najprostsze te systemy druku filamentowego.
To chyba te, co było w tamtym laboratorium poprzednim, natomiast, bo tu jak mówimy o takich drukarkach, to nie jest koszt kilkuset ani kilku tysięcy złotych, tylko mówimy tu już raczej o czym?
Oczywiście. Już tam są droższe te drukarki. To są dziesiątki pewnie. Tutaj nawet setki. Nie, tutaj ojejku. Już tam nie będę mówił o cenach, bo są naprawdę...
No ale są, no tak, to już są, tak.
To są już niestety setki tysięcy i...
To już do domu nikt tego nie kupuje.
Dokładnie, to już...
Okej, no to co?
Wiadomo, kwestia... To się zleca wtedy takie wydruki.
Czyli wszystko widzieliśmy.
Tak pokrótce, to znaczy to jest jedno z wielu laboratoriów, bo jeszcze mamy fermy drukarek, mamy systemy do druku na przykład samymi tytanami, ale to jest bliźniacze urządzenie. I to jest tak, jeżeli chcemy dużą serię, to idziemy na fermy drukarek. Jeżeli chcemy coś unikatowego, mocnego na szybko, no do tego brudnego laboratorium. A jeżeli chcemy kolorowe, metalowe, no to właśnie tutaj to laboratorium, które widać.
No, teraz zobaczcie, ja mam prawie 2 metry, a Zbyszek ode mnie jest wyższy dużo.
1,90 m. Ale ty...
<laughs> Ja mam prawie 2 metry. <laughs> No, także słuchajcie, zostaliście oprowadzeni po dwóch laboratoriach. Poprzedni odcinek to było laboratorium takie właśnie techniczne typowo, nie? Tam, gdzie właśnie są prototypy robione.
Tak jest.
I widzieliście, taka graciarnia to właśnie była. A tutaj pięknie czyste laboratorium, takie pokazowe wręcz.
Oczywiście.
A jeszcze raz powiemy, jesteśmy, w opisie było na poprzednim filmie, jesteśmy w UKW w Bydgoszczy.
Uniwersytet Kazimierza Wielkiego. Zapraszamy. Piękne miasto.
No, tak, także jak ktoś chce studiować, Bydgoszcz się kłania. Bardzo fajne warunki, słuchajcie, jak widzicie, sprzęt nowoczesny, kierunków macie potąd rozmaitych, no nie?
Z reguły akurat u nas na przeróżnych kierunkach technicznych, bo generalnie wszyscy studenci sobie dają radę, ale jest tak, że na kierunkach technicznych z reguły już studenci pracują podczas studiów. Tak więc
Tak, bo my razem kończyliśmy tą szkołę. Jak kończyłem, to się inaczej nazywała jeszcze, nie? Bo to jest no rozwój, no szkoła się po prostu rozwija, nie?
tak jest.
Uczelnia się rozwija, dlatego już jest UKW, a nie, to była akademia, nie, jak to było?
Dokładnie. Akademia.
Czekaj, najpierw było, jak to się nazywało?
Wyższa Szkoła Pedagogiczna, potem była Akademia.
WSP. Wyższa Szkoła Pedagogiczna. Ja zacząłem w Wyższej Szkole Pedagogicznej, kończyłem już Akademię Bydgoską, no a teraz mam Uniwersytet Bydgoski, no.
Tak jest.
Okej, słuchajcie, no to w takim razie pozdrawiamy z UKW w Bydgoszczy i zapraszamy.
Pozdrawiamy i zapraszamy.
Trzymajcie się, cześć!